Cześć, witajcie w pierwszym odcinku serii Minecraft. To będzie nasza nowa seria. Sub subskrybujcie mnie. Yy, po tym film ma być. Jak na ten czas, że dopiero zacząłem. piętnaście łapek w górę. No, to jest za dużo, wiem, ale postarajcie się, proszę. No dobra, zaczynamy. I ja już to grałem trochę i jak widzicie, yy, stworzymy świat nowy. Random. A seed sobie wpiszemy na przykład h h h. Hal, ale śmieszne, haha. Jej, play. Więc zaczynamy. Jedziemy, dobrze. Jakiś fajny świat. Pl, pro, proszę. Proszę. Jakiś fajny świat. Mm, dawaj, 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 dawaj. Mm. Uwaga. <laughs> Wioska. Spoko. Wioska. A dwie? Dwie wioski mamy. A ja taki głupi seed wpisałem. Hy, hy, hy. Dwie wioski oj. Dwie, dwie wioski mamy koło siebie. To nie było nic ustawione. I ja taki seed taki osę wpisałem. Taki o, jeszcze ta wodzie, nie? Spoko. Y, czy tu jest kowal? Y, jest kowal, widzę już. <laughs> Dwóch kowali. Fajnie, fajnie. Dla mnie to... Yy, dla mnie yy, fajnie. Uwaga. Yy, no dobra, ale siadło mamy. To jest dobre. Tak się przerzuca, dobra. Oj, nie chcę kończyć, nie. Dalej, kilof. Dob- dobre mamy rzeczy. Na sam początek. Jeszcze tam yy, pójdziemy do drugiej wioski. One są ładnie ze sobą połączone i, i się z tego bardzo cieszę. Dobra. Idziemy. Ale ładne, ale, ale pięknie się nam trafiło. Na pierwszy odcinek w wiosce na pewno zamieszkamy. To, to jest pewne. To jest na pewno. Musimy się czegoś posadzić, bo tu parkour na pewno. O, wow, udało się. Dobra. Mm, dobra. Co? I co?
Wow, dwa diamenty, trzy diamenty. To zasłoniało. Ale dobra, mamy pięknie, pięknie. Ile, ile jedzenia mamy, to my tu... Mm. Więc tak. To jest koniec serii. Cześć, trzymajcie się, pa. <laughs> A no, to, to taki żarcik, no ale trzy diamenty na sam początek. Spoko, fajnie, nie? No. Um, tu zamieszkamy. Czy się, czy się tak okaże, że trzecia wioska. Nie, no dobra. Ale serio, farcik. Yy, spotkali się yy, dwie wioski koło siebie, plus ta, ta w wodzie, to piszcie. Yy, większość na pewno spotkała, bo to nie jest pewien takie wow, jak mi się wyda. Ale no dobra, w tej z, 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 zamieszkamy, nie? Na razie w tej. Mm. A to, to, to w ogóle jeszcze sobie piecyk wezmę. A nie umiem skakać. Fart tam, tam był. Dobra. No, tu mam dirt, dobra. Jeszcze nie opanowałam, jak się stawia wszystko, ale dobra, chyba słabo. Nie wiem po co, a tu po to wchodziłam. Um, dobra. Ale spoko, trzy diaksy na sam początek. Jeszcze um, to jest... Wiem, że już w następnym, w następnym odcinku y, konia będziemy mieli, to jest już pewne, nie? Y, bo y, y, trzeba znaleźć konia, y, y, siodło mamy, mamy zbroję nawet, jeszcze tylko y, no, to y, siano? Nie. Tak, siano. No to, to wiecie. Y, w tym domku duży, ale to gdzie były takie domki, nie? Z biblioteczkami. To był ten, tak? Ten, ale tu y, możesz sobie wejść, budować to nie, dziękuję. Mm, brzydko będzie wtedy. Ej, co? Ej, co ty? Co ty? Dobra, idę. Y, jeszcze piszcie, y, gdy będziecie chcieli tu y, muzykę do tego y, Queen, mm, We Will Rock You, nie no, to, to przesada. Um, ale jakieś fajne. Oczywiście da się zrobić wszystko. Ten domek to chyba był, nie, to nie był ten. Nie ten, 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 ten mały, ten, nie. Tak, ten.
Ten? Znowu sobie muszę wejście budować, ale to nie jest ten. Tak? Nie, to, to nie jest ten. Czy w tej wiosce nie ma y, tego domku z, bi z biblioteczkami? To jest ten? Nie. Wiem, że go y, widzicie pewnie od dawna, ale no, no sorry, no. Tak się żyje. Tam jest. Dobra. Co on robi tam? A on tańczy pewnie. Dobra, wróciłem. Ten domek znalazłem. Był tu faktycznie. Patrzymy, mamy tu crafting table. Mm. Dobra. Jeden sobie postawimy. Nie wiem, po co dwa wziąłem, ale dobra, będzie. Skrzynka się tu jeszcze potem przyda. Tu będzie łóżko pewnie. Ale mam ochotę na y, zrobienie y, miecza. Bierzemy sobie to. Dobra. Co? A, bo ona tu idzie ze mną. Dobra, spoko. No chodź. Idzie? Idzie.